Jest to, żeby przeżyć. O! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, ja jestem Shepard, a to co widzicie tutaj jest kolejny odcinek oczywiście z PlayerUnknown's Battlegrounds. Moi drodzy, wow, prawie tego gościa nie zabiłem, znaczy troszkę mi się nie trafiło, nie? Parę razy, to no cóż, o, jeszcze powiększony magazynek, dzień dobry, dziękuję. Um, jednak seria na tej, na tej broni jest po prostu czymś absolutnie obrzydliwym, więc w związku z tym nie polecam tego. Widzę tam gościa, fuck. No dlaczego takie... O. Dlaczego, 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 dlaczego? Rapido, rapido. Automat jakiś szybki do strzelania. Jakiś gówno z dupska totalnie. Ja pierdzielę, no co ta gra robi w ogóle? Tam mamy gościa. Proszę, proszę. Bro, daj mi coś. Daj mi coś! No nie. Zaraz wyjdę z siebie, będzie mnie dwóch. Zaraz wyjdę z siebie, będzie mnie dwóch, a nie chcielibyście tego, żeby się wam Shepard dwa razy... Żeby wam Shepard dwa razy się wam darł. Po odbiornikach waszych. Czekaj, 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 czekaj. On przybiegł. On przybiegł. Jest tam cokolwiek? Proszę? O M P, U M P, U M P, U M P, U M P. Dobra, już to jest lepsze, już to jest lepsze. To jest lepsze. Dobrze, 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 dobrze. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Spokojnie, spokojnie. Tu pierdzielnie, tam pierdzielnie. I znowu będzie spokojnie. Git, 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 git. Co prawda mam mało do tego ammo. Ale już chyba nic z tym nie zrobimy. Ty jeszcze w ogóle mi zamknął drzwi, no co za człowiek. Dobra, chwycik przedni, kompensator. On już gdzieś tu jest? Huh? Huh? Nie. O. Bardzo się przyda.
Gdzie on jest? Gdzież ten gość jest, no? Ha! Noż co za... Hmm? Where are you, long, young lad? Please tell me. Or else I will find you. And I will kill you. On tu dalej jest? Nie wziął mutanta. O, A K M, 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 A K M. To jest A K M, to jest to, co chcemy. Dawaj to A K M. Dawaj to A K M! Git. Jest dobrze, jest dobrze. No gość tutaj był ewidentnie. Zbierane rzeczy były. Podniósł siedem sześćdziesiąt dwa i pięć pięćdziesiąt sześć? Hmm. No to ciekawe, no na co on gra w takim razie wobec tego. Na sto, na stówę go tu widziałem, to jest więcej niż pewne. Nie wiem, czy mówiłem, że jeżeli odcinek się spodoba, zapraszam do łapkowania i w ogóle i tak dalej. Jeżeli tak, to nie będę się powtarzał, jeżeli nie, no to wiecie dokładnie co robić. Szczerze, jakby jestem tak na tyle skupiony w tym momencie, że yy, no nie widzę tutaj tego człowieczka, powiem wam. I to nie jest dobry znak wcale, a wcale. Wolałbym go widzieć, szczerze powiedziawszy. Wiedzieć, skąd uderzyć, jak uderzyć, gdzie uderzyć, po co uderzyć.
Dobra. Są pozamykane domki, ten debil to wszystko pozamykał. Ja nawet, na, na, nawet nie wiem, gdzie ja mogę podejrzewać, że on jest. O, o okej. Git. Hmm? No nie widzę typa, no. No nie widzę typa! Nie widzę typa. No nie widzę typa po prostu, no co to ma być? Gdzie on jest? Martwi mnie to, że ja go nie widzę. Znaczy, to jest tak samo jak już to, nie wiem, czy opowiadałem wam, ale to jest dokładnie tak samo jak, wiecie, jak, jak, jak z pająkami, nie? Że pająk... Problemem nie jest to, że pająka, że pająka widzisz i że cię to obrzydza. Problem pojawia się wtedy, kiedy nie widzisz tego pająka, a wiesz, że gdzieś jest. Albo że przestajesz go widzieć. No, to, no... To jest, myślę, dość accurate. Przebieganko. Szybko, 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 szybko. A? Nie mam za dużo leczeń, szczerze wam powiem. Nie jest to sprawa, która mnie napawa optymizmem, szczerze. Ej, no, to co on podniósł w takim razie? Jak on siedem sześćdziesiąt dwa i pięć pięćdziesiąt sześć nie zbierał, to że aż, aż tyle amunicji już miał? Przecież goż tu widziałem. Jakby, co jest? Hmm. Hmm. Teraz szybko. No gdzie ten typek jest? Przeszukaj cały kamp, gościa nie ma. Bez kitu. Co jest? Dobra, bo mam trochę wywalone chyba już jajeczka, bo... Nie wiem, czy jest sens, szczerze powiedziawszy. Dobra, idziemy dalej wobec tego, bo...
Strzela tu ktoś. A ja nie mam na daleko broni, tylko jakąś M szesnaście. Uuu. Jak ja nie lubię tych lasów tutaj. Pamiętam, że moja pierwsza chyba gra na Sanoku się tutaj tak skończyła. Właśnie w tym lesie i właśnie padał deszcz. I właśnie kij mi w oko. To tak było mniej więcej, nie? Jakby. To jest, to jest, to jest to. A, w sensie ktoś ostatnio mówił o, o tym, żebym wrzucał gierki typu top dwadzieścia pięć, ale trzy kile, a nie, że tam top siedem czy osiem, a zero killi. No, no, no nie, jakby... <laughs> Jeszcze raz może w takim razie dla takich osób, żeby do nich dotarło. Sensem istnienia Battle Royale pierwotnie i z takim założeniem zresztą ja gram do dziś, nie jest zabijać czy mieć jak największą ilość killi, bo jak równie dobrze mógłbym po prostu latać co mecz na bootcamp i nagrywać to trzy godziny i mieć nadzieję, że, że za którymś razem pyknie, nie? Eee, tylko sensem Battle Royale, przypomnę, jest przede wszystkim to, zrobiłem to dlatego, że mnie ludzie nie wiedzieli, gdy będę strzelał na odległość, tak w razie gdyby się ktoś pytał. Eee, jest to, żeby przeżyć. Aaaa, ty z dupą! Aaaa! Nie mogę! I patrzcie, ile ten debil tutaj kampił! No nie mogę, no! Co za człowiek! Nie, no Jezus Maria. On nawet nie przycelował! Jezus Maria, co to za człowiek był? A, Jezus Maria. O, kampienie. A, jejku. Dobra, dziękuję wam w takim razie, moi drodzy, bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek pięknego oczywiście PlayerUnknown's Battlegrounds. Wkurzyłem się, przestraszyłem się. Macie grę horrorową, jaką byście chcieli. Tak, na razie. Hejka!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.